Proszę Państwa, to już chyba ostatnia edycja naszego filmiku. <laughs>
Dawałam mu szansę!
Tu, tu widzimy Asię, która niestety zniszczyła jakiegoś gada.
Dawałam mu szansę od samego rana. Nie, to Kasia zniszczyła.
A nie, to, to jest inna winowajczyni. Bardzo prosimy, Kasia. A my właśnie, o tutaj jest Adam. Pozdrawiamy. A tutaj słoneczko. To widzicie, nic nie widać. Nie?
My słoneczkiem jesteśmy. Dwa słoneczka takie tutaj, o.
A tu są dwa słoneczka. Ania i Michał. A tutaj są też dwa słoneczka, Natka i Grzesiu. A tu jest Basia.
Połówka słoneczka.
Cho właśnie połówka, bo chłop się, chłop się stracił w, kibe w kibelku. No. A my tutaj mamy taki radosny pomost. Pokazujemy. O, widać, widać ładny pomost.
Niech ojciec naszych stóp nie pokazuje ładnych.
I właśnie zaraz się szykujemy do modlitwy porannej.
Ojca Marcina już jest w nastroju.
Ja dzisiaj rano, ja mam też, ja mam większą.
Ale dzisiaj, dzisiaj jest ładna pogoda, co jest dosyć wyjątkowe na naszym spływie.
Tak poskakaliście, to mi pochlapało.
Bardzo się cieszymy. O, tu, tu jest, tu jest Paweł jeszcze.
Paweł?
A tutaj idzie szafeczka. Szafeczka dzisiaj.
Dzisiaj jest dzień kota Ale...
W końcu żaluzja została.
Ładnie. A tu mamy brewiarzyki, proszę. O, tu właśnie z tych brewiarzyków będzie odprawiana modlitwa. I będziemy się też modlić za wszystkich, którzy oglądają ten film.
To co, to siadamy, nie?
Pięknie. A to jestem ja, reżyser filmu, jeszcze nie pokażę. O, tutaj jestem ja.
Bijemy brawo!
No pięknie.
Który zawsze tak głupkowato wygląda.
A to była bardzo niefajna uwaga. No to wszystkiego dobrego tam z drugiej strony ekranu.
Ojciec, albo ty się przesuwaj tam do Aśki, albo...